Chciałbym, żeby w życiu każdego człowieka przyszedł taki moment, w którym zrozumie, że pościg za materialnymi korzyściami jest mniej ważny od duchowych wartości. Żeby uświadomił sobie, że wyścig, w którym bierze udział, zainicjowany został egoistycznymi pobudkami. Chciałbym, żeby wiedział, że pieniądze są ważne, ale nie najważniejsze. Żeby nie przewyższyły swoją wartością miłości, przyjaźni, uczciwości, tolerancji i jedności. I żeby zrobił z nich dobry pożytek. Chciałbym, żeby docenił praktykowanie wdzięczności i przebywanie w ciszy. Chciałbym, żeby wiedział, że ma w sobie wszystko, że jest doskonały i tak wiele zależy od niego. Chciałbym, żeby nie ranił innych z powodu własnego niskiego poczucia wartości. Chciałbym, żeby czuł się wystarczająco dobry i kompletny. Chciałbym, żeby potrafił szybko zmieniać destrukcyjne myśli. Chciałbym, żeby te chwile refleksji dotarły do niego prędzej niż w czasie ostatnich oddechów życia. Chciałbym to wszystko.